a nie bądźcie zawistnymi dziadami w Musisz obejrzeć ten film koniecznie do końca, aby dowiedzieć się, jak bardzo się myliłeś. Ale najpierw zaobserwuj Centrostrzał. Pamiętacie ten film?
Dobra, dawaj, jak zrobisz jeszcze, Igor, dookoła świata, to ci zaokrąglamy do pięciu dyszek.
Jeszcze raz powtórzę, gratulacje dla Igora, bo naprawdę wykręcił niesamowity wynik. Ja wielokrotnie próbowałem chociaż zbliżyć się do tak wielu kapek i <laughs> niestety nie dałem rady. O dookoła świata to już nawet nie wspomnę. Już nie będę tłumaczył Igora, bo każdy, kto ma oczy i pojęcie na temat piłki, widział, że po pierwsze była to piłka w rozmiarze 3, a nie 5, więc trochę trudniej się nią kozłuje. Poza tym tam były kocie łby, a nie równa nawierzchnia, już nie mówię o pięknej zielonej murawie. No i te buty. No to nie były najlepsze buty do kapkowania, grube sznurówki, a wszyscy specjaliści, którzy cisnęli Igora, że dobry piłkarz nawet w takich butach zrobi dobre kapki i dużo jakieś tam wyniki wykręci, no to odpalcie sobie pierwszy dzień Dembele w Barcelonie, który przeszedł tam za 100 milionów, nie potrafił cztery razy piłki odbić na murawie, w korkach i piłkę rozmiaru 5. W każdym razie nieoczekiwana zmiana miejsc. Wyście się śmiali z Igora, a teraz Igor może się śmiać z Was. Dlaczego? Ponieważ ten chłopak właśnie podpisał pierwszy profesjonalny kontrakt z Legią Warszawa. Już nie mogę się doczekać, jak zobaczę tego chłopaka, kiedy wybiegnie na Łazienkowskiej, strzeli parę bramek. Oczywiście to nie wydarzy się jutro, za tydzień, za rok, bo to dopiero podpisany kontrakt z Akademią Legii. Niemniej jednak jestem dumny, że chłopak, który wystąpił u mnie na filmie, jest naprawdę już u bram wielkiej, mam nadzieję, i trzymam kciuki, kariery, także chłopaku, rozwijaj się, nie patrz na te hejty, bo to wszystko zawistni ludzie, którzy chcieliby być po prostu na twoim miejscu. Także taka mała puenta na koniec, jeżeli macie cel, pasję, marzenia, to po prostu dążcie do ich spełnienia, a nie bądźcie zawistnymi dziadami w komentarzach, którzy tylko krytykują wszystkich dookoła i nic poza tym w życiu nie robią. Zaobserwuj Centrostrzał.